Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Blax i witam was w nowym roku. Miejmy nadzieję, że będzie lepszy, a czy będzie, zobaczymy, bo oczywiście poza zmianą daty i kilkunastu fajerwerków, którymi mogłeś dostać w łeb, no to niewiele się chyba zmieniło, ale miejmy nadzieję, że będziemy bardziej konsekwentni i lepsi, tak jak ja w wszelakich grach i kanał również będzie rósł, wasze zadowolenie z, z treści również będzie rosło i wszystko będzie ewoluowało, więc oby tak było. No i co, zaczynamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku od Jacka i od jego klasycznych zmagań w niesamowitych skokach, głównie w Pucharze Kontynentalnym, ale być może i nie tylko, ponieważ na dzisiejszy odcinek, jeżeli dobrze pamiętacie bądź nie pamiętacie, przypada Iron Mountain, dwa konkursy Pucharu Kontynentalnego i miejmy nadzieję, że tam sobie dobijemy jeszcze wyższe zaufanie, żeby wytrzymać te konkursy Pucharu Świata. Byłoby pięknie, żeby na nie pojechać, żeby było wszystko w porządku, żeby nie było kontuzji, no bo Willingen nam odpadło głównie przez to. Oberstdorf pierwsze loty również było pięknie, więc kto nie widział, polecam sprawdzić, no bo pierwsze zetknięcie z lotami wydaje mi się, że zawsze jest interesujące. No a w tym momencie bez zbędnego przedłużania przenosimy się do yy, Żelaznej Góry i zobaczymy, czy jakiegoś Ironmana tam spotkamy. Ja lubię egzotyczne skocznie, lubię wyjazdy poza Europę w Pucharze Świata, więc oczywiście e, no tutaj się nie uda, bo Iron Mountain w tej grze to jest Oberhof, jak już y, chyba w jednym z poprzednich odcinków to zauważyłem. No ale no nie można mieć zawsze wszystkiego, prawda? Puchar Kontynentalny, siedemnasty konkurs z dwudziestu dwóch, wiatr teoretycznie mocny, minus pięć, czyli w Polsce chłodniej. No i Noriaki Kasai rozpoczyna ten konkurs, ale nas to akurat najmniej interesuje. My mamy numer sześćdziesiąty pierwszy, sto osiemnaście metrów od nas wymagane, czyli skoki w okolice punktu K. Na ostatnim live'ie Jacek sobie potrenował z wami na online bardzo ładnie i miał naprawdę parę fajnych występów, więc zobaczymy, jak w tym nowym roku będzie to wyglądało. Czy coś pobalował? No podejrzewam, że tak, no bo jak inaczej, tak na trzeźwo cały sezon to chyba ciężko. Zresztą najlepszym tego przykładem jest Piotrek Żyła, który również aktualnie wraca do Pucharu Kontynentalnego. I myślicie, że Dawid Kubacki to jest dobra opcja, czy może wyciągnąć jakiegoś Klemensa Joniaka? Wydaje mi się, że ani jedna, ani druga opcja nie jest wybitna. Natomiast Jacek skacze sto szesnaście i pół metra, jest to fajna odległość, jest to przyzwoity skok, ładne lądowanie, to jest najważniejsze, bo w powietrzu było trochę zawirowań. No i w kwalifikacjach da nam to miejsce chyba przyzwoite. Drugie miejsce, bardzo ładnie. Czyli w ogólnym rozrachunku gdzieś na pograniczu pierwszej i drugiej dziesiątki prawdopodobnie skończymy, chyba że pierwsza dziesiątka będzie miała jakieś ciężary. No można powiedzieć, że pół pierwszej dziesiątki miało ciężary. Miejsce szóste, dobrze to wygląda i miejmy nadzieję, że będziemy dalej w stanie walczyć chociażby z emerytowanym Meisenbichlerem, prawda? No bo twórcy dalej nie wiedzą, kto skacze dalej, a kto dalej nie skacze. Przechodzimy do pierwszej serii. Pierwszy skok naprawdę taki obiecujący oddaliśmy na tej skoczni. Nie wyczuwam żadnych większych problemów, jeżeli chodzi o poruszanie się w powietrzu na tym obiekcie, więc miejmy nadzieję, że żadnych nowych problemów nie odkryjemy. Również sto osiemnaście wymagane jest od nas w serii pierwszej.
Odepchnięcie od belki fatalne, jestem bardzo ciekawy, jaki to ma wpływ na ogólny skok naszego zawodnika, ale to nam może Jaca powie później, albo Jaca sam nie wie. Póki co nie wygląda jakoś wybitnie ten skok, więc trzeba po prostu zadbać o lądowanie. Zadbaliśmy o lądowanie, aczkolwiek mi osobiście jako menedżerowi, twórcy Jacka, lekko kamień spadł z serca po tym, jak wylądował, bo byłem pewny, że już będzie gleba, łapa jak bochen chleba. Na szczęście się nie udało tym razem naszemu ekspertowi od wywrotek przewrócić, aczkolwiek było bardzo blisko tej sztuki, prawda? No bo tutaj wyliczone perfekcyjnie, zobaczymy, jak to się na notach odbije. Noty bardzo dobre, sędziowie docenili, co oznacza, że również po skoku pierwszoseryjnym jesteśmy na miejscu drugim. Był on gorszy od kwalifikacyjnego, gorsze odepchnięcie od belki, wydaje mi się, że troszkę gorzej również wyszliśmy z progu, ale tuż za Piotrem Żyłą jesteśmy. Wydaje mi się, że to nie jest zła pozycja w kontekście ataków drugiej serii na lepsze pozycje. Oj, zdecydowanie nie. Czyli jeżeli ten skok nam by wyszedł, byśmy mieli chyba drugie miejsce, ale teraz jesteśmy w takim wagonie zawodników, których jest bardzo wielu obok siebie. Jakieś niespodzianki w drugiej serii, wydaje mi się, że średnio. No Janik Wasser jest, Tomofumi Naito, Ilja Mizernych trzydzieści, Embacher tutaj. No coś mi tu koledzy nie pasują, oni to aktualnie w Pucharze Świata skaczą bardzo solidnie. Więc jeżeli zobaczycie ten konkurs przed Gapa, no to jakie wasze predykcje są na Gapa? Napiszcie mi tutaj. Mi się wydaje, że w Gapa klasycznie jakiś Niemiec staje na podium, ale pytanie, czy to będzie klasyczne podium, czy może jednak zrobione dyskwalifikacjami. To się okaże, sto dwadzieścia metrów od nas wymagane, więc musielibyśmy wejść na nasze wyżyny i oddać najlepszy skok na tym obiekcie. Więc no czemu by nie, czemu by nie. E, fajnie było, jakby Jacek się zebrał, zmotywował i wszystko wykonał jak najlepiej. I teraz chyba było idealnie, bardzo dobre wyjście z progu, wysoka parabola lotu, utrzymajmy tą wysokość. Ależ skok Jacka, niesamowite. Wydaje mi się, że to jeżeli chodzi o konkurs, to jest jego najlepszy skok w karierze, jeżeli chodzi o taki konkurs Pucharu Kontynentalnego, bo to jest punkt K sforsowany o pięć metrów, idealne trafienie na progu. No włączył mu się Małysz z dwa tysiące, z roku dwutysięcznego i przełomie dwutysięcznego i dwa tysiące pierwszego. Masakrycznie dobra odległość, no i jestem naprawdę pod wrażeniem, świetne noty, oczywiście, że miejsce pierwsze, no i po nas zostało już tylko trzech śmiałków, więc zobaczmy sobie, o jedenaście punktów zdeklasowaliśmy Antiego Aalto, więc ten nowy rok prawdopodobnie rozpoczniemy od podium, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, sprawdźmy, jak sympatycznemu Finowi sobie tutaj... Oj nie, dobra, Antti zdecydowanie tutaj nas nie przeskoczy, wydaje mi się, że również spadnie. O, przewinąłem wszystko? Niech będzie mój błąd. Jacek zwycięża konkurs w Iron Mountain. Trzecie jego zwycięstwo w karierze, szóste podium w Pucharze Kontynentalnym oczywiście, bo w Pucharze Świata cały czas czekamy na pierwsze punkty, ale tymi sto dwudziestoma pięcioma metrami pokazaliśmy dominację genetyczną na najwyższym poziomie. Pięknie to wygląda, no i pięknie rozpoczynamy ten nowy rok. Jacek na prowadzeniu, mocne zwycięstwo, udowodnił, że potrafi skakać. Fredrik Wilmstad i Kilian Peje również na podium. Solidny zastrzyk punktów do generalki, no i to mi się podoba. Czy będzie jakiś awans w klasyfikacji? Jest awans i to nawet o dwie pozycje, więc pniemy się powoli, no i to piąte miejsce może i będzie w zasięgu, no bo wyżej to już są za duże straty, ale dobrze to wyglądało, zobaczymy, jak pójdzie w drugim konkursie.
No i witam was w drugim konkursie. Po pierwszym konkursie niekwestionowanym faworytem do zwycięstwa jest oczywiście Jaca. No ale jak wiemy, życie pisze niesamowite scenariusze i może być bardzo różnie, natomiast plus dziesięć procent zaufania trenera to jest chyba najcenniejsze, co zyskaliśmy tutaj. No i oczywiście też pewność siebie na tym obiekcie, to jest bardzo ważne i miejmy nadzieję, że będziemy w stanie to przekuć w, no byłoby pięknie, jakby to był równie dobry występ dzisiaj, ale sto dziewięć i pół metra wymagane, warunki słabe. No raczej tych stu dwudziestu pięciu metrów wczorajszych nie powtórzymy, słabe odepchnięcie od belki, no ale kto wie, może Jaca troszkę poświętował, e, więc zobaczymy, jak te kwalifikacje będą wyglądały. Na progu trafił, mimo tego, że prawdopodobnie jego równowaga może być lekko zaburzona, no i spokojnie wskakuje na prowadzenie w tym momencie, forsuje tą linię, no i chyba znalazł faktycznie jakiś, nie wiem jak to nazwać, jakiś klucz do naprawdę fajnych skoków, bo trzeba mu oddać, że tą zieloną linię przeskoczył z dużym zapasem. Jest to oczywiście prowadzenie, może nie z takim ogromnym zapasem, bo noty mogłyby być lepsze, ale dobra, jednak dziewięć i dwie dziesiąte to jest zapas zdecydowanie zadowalający i wystarczający. Kwalifikacje, można by powiedzieć, że bez historii, ale były historie. Kamil Stoch sto dwadzieścia cztery i pół, Antti Aalto sto dwadzieścia dwa, więc jednak rozbieżność skoków, ich jakość i warunki w powietrzu były bardzo rozmaite. Miejmy nadzieję, że pierwsza seria będzie równie udana dla nas, ponieważ kwalifikacje póki co jak zwykle są mocne, ale bądźmy czymś więcej niż tylko zawodnikiem kwalifikacyjnym. Wydaje mi się, że już jesteśmy. sześć podiów w Kontynentalu, trzy zwycięstwa. To są statystyki, które są naprawdę spoko, więc wejdźmy do drugiej serii i wejdźmy do drugiej serii z dobrego miejsca. A i teraz minimalnie spóźnione wyjście z progu, ale naprawdę mikroskopijnie, więc być może zabrało nam to kilka metrów. Może nie kilka metrów, tak małe spóźnienie jest praktycznie niezauważalne, więc wydaje mi się, że może nie miało to jakiegoś ogromnego wpływu. Jeżeli tutaj spojrzymy na stop klatkę, wydaje mi się, że to wręcz idealne było wybicie. No ale najprawdopodobniej y, komputerowe pomiary nie kłamią, więc y, tak czy inaczej chyba skoczyliśmy poza tą zieloną linię. Noty powinny być na poziomie takim, który zagwarantuje nam prowadzenie po tym skoku. I tak również się dzieje. Minimalna y, nie rekompensata, tylko odjęcie punktów za wiatr, więc y, idziemy, zmierzamy w kierunku miejsca dla lidera po pierwszej serii. Zobaczymy, czy to miejsce będziemy również piastować po zakończeniu wszystkich skoków tej serii. Tak jest! Naprawdę skocznia w Iron Mountain nam pasuje. Co tutaj dużo mówić, jest naprawdę dobrze. sto szesnaście metrów to jest również chyba najlepszy skok tej serii. Widzę, że zawodnicy mają problemy z oddawaniem skoków na dłuższe odległości, więc nie, jeszcze jest Kamil Stoch sto siedemnaście i pół, ale chyba warunki bądź belka poszła w ruch, bądź noty, chociaż Kamila bym nie podejrzewał o słabe noty, ale nie wiadomo, nigdy nie wiadomo, prawda? Solveig Joker, Jokerud Stansrud rozpoczyna serię drugą, fajnie, że zdobywa jakiś młody chłopak punkty. No ale my w tym momencie, jako lider pierwszej serii, jako zawodnik, który aktualnie jest obciążony presją zwycięstwa, siada na belce startowej Fredrik Willemstad sto dwieście dwa i jedna dziesiąta punktu, sto siedem metrów wymagane, tuż za nim Sakutaro Kobayashi, podium dla tego sympatycznego Japończyka, brawo dla niego. No i pytanie, jak popsujemy, być może na podium się spóźnimy, ale ja tu nie myślę o popsuciu. Jaca jest ostatnio w sztosie, czy to będzie pierwszy weekend, w którym dwa razy zdobędziemy maksymalną możliwą liczbę punktów?
Kurde, nie wiem. Nie było to najlepsze wyjście z progu i okazuje się, że warunki były bardzo słabe. Wylądowaliśmy telemarkiem, ale to jest jednak chyba za krótko. Oj, będzie tutaj liczenie, za wcześnie jest na progu. Miałem wrażenie, że moja przewaga będzie na tyle dobra, że wystarczy to do spokojnego, spokojnego przeskoczenia tej linii, no ale jesteśmy dosłownie praktycznie na niej, więc losy tego konkursu będą się tyczyć na tutaj notach sędziowskich i to wygląda w sposób taki, że noty sędziowskie zapewniły nam zwycięstwo. Kto by pomyślał, że właśnie punktami, notami za styl Jacek będzie zgarniał swoje tutaj przewagi nad przeciwnikami. Niesamowity konkurs i zwycięstwo, zwycięstwo. Kamil Stoch przepadł w drugiej serii, sto trzy metry jedynie, ale sporo zawodników zapunktowało, takich pewnie z różnych nacji, chociaż nie było Ukraińców z tego co wiem. A dobra, nieważne, kłamałem. Kolejne zwycięstwo, dwa zwycięstwa w jeden weekend, czwarte zwycięstwo, siódme podium w karierze w Kontynentalu. No to tylko pokazuje, że nabijamy sobie naprawdę spore zaufanie trenera i bez żadnej oczywiście dodatkowej presji ani obciążenia psychicznego o to, czy pojedziemy, czy nie. Będziemy jechali na Puchar Świata do Predazzo. Szóste miejsce w generalce kontynentalnego. No pniemy się w górę, wyżej już się nie wespniemy, oprócz tego miejsca, które potencjalnie możemy ukraść Antiemu, ale to naprawdę dobrze wygląda. Cóż mogę rzec, pięknie się patrzy na podsumowanie konkursu, gdzie zdobywamy maksymalną liczbę finansów, minimalne miejsce, czyli pierwsze, jeżeli chodzi o zwiększające się cyferki liczby, maksymalne doświadczenie, no i maksymalne zaufanie trenera, które przypada na Puchar Kontynentalny, co oznacza, że w dwa konkursy zyskaliśmy dwadzieścia procent zaufania trenera. No tego to się nigdy chyba jeszcze, no na pewno to się nigdy nie stało, no bo nie było takiego momentu. Nasz sponsor wydaje mi się, że jest bardzo zadowolony z tego wszystkiego, no i w tym Pucharze Kontynentalnym zaczęliśmy być zawodnikiem, który się naprawdę liczy i to liczy się w każdym możliwym aspekcie i konkursie, co jest piękne i chcemy to teraz przełożyć na Puchar Świata, ponieważ pięćdziesiąt dwa procent zaufania trenera to jest pułap, o którym bym nie śnił, chyba nie zachlał tak bardzo Jaca po tych zwycięstwach i w Sylwestra. Gorzej jak po tym Iron Mountain zachleje, bo teraz mamy Predazzo, no nie wiem, można by to nazwać chyba próbą przedolimpijską, chociaż w naszej rzeczywistości to jest jakiś trzeci sezon, więc jest dawno po igrzyskach. Więc po prostu będziemy skakali w Val di Fiemme w Predazzo na skoczni K dziewięćdziesiąt pięć, potem na skoczni K dwadzieścia. Teraz jakbyśmy odwalili największą kaszanę w historii i tak chyba nam zaufanie nie spadnie, żebyśmy nie mogli wystąpić w drugim konkursie, więc skorzystajmy z tego, że zapracowaliśmy sobie na to. No i potem pojedziemy do Tauplitz, to pewnie będzie w kolejnym odcinku, no ale w tym momencie bez przedłużania przenosimy się do Predazzo. Skocznia mniejsza, trzeba się teraz skupić, bo wszystko się dzieje dużo szybciej, ale miejmy nadzieję, że nasze umiejętności i to, co potrafiliśmy sobie wypracować w Pucharze Kontynentalnym, zaowocują również w Pucharze Świata i będą pierwsze punkty. Taki jest nasz cel. Być może nam się uda, nie chcę tutaj kolorować rzeczywistości, bo może być różnie, rozpoczynamy te kwalifikacje, ale wierzę, że Jaca będzie w stanie to wykonać. Dobre odepchnięcie się od belki, no i czas sprawdzić, jak będziemy tutaj podróżowali przez przestworza.
Okej, niezłe wyjście z progu, lecimy całkiem wysoko. Dobry, wydaje mi się, że to był skok. Oczywiście, to jest Puchar Świata. Tutaj pułap odległościowy i pułap kwalifikacyjny do konkursu jest zdecydowanie wyższy niż by się nam mogło wydawać, ale był to skok bliski punktu konstrukcyjnego. Jak na pierwszą próbę na tej skoczni jest naprawdę przyzwoicie. Kibice zadowoleni, skok stylowo również dojechał, więc okej. Jestem ciekawy not, jestem tego ciekawy, jak ogólnie to będzie wszystko wyglądało. Dobra nota mi się wydaje, niezłe noty również od sędziów. Nota łączna, sensowna, raczej będzie ok. Rumiany jeździec skacze, ale teraz yy, nie patrzymy, bo on jest przekłamywany. No tak, sto cztery, sto dwa, sto siedem, sto dziewięć to akurat nie jest nasz pułap, natomiast w kwalifikacjach zajęliśmy miejsce dwudzieste szóste, co bardzo pozytywnie mnie nastraja na konkurs główny, bo jeżeli byśmy powtórzyli taką odległość, takie noty, no to jest szansa na punkty. Jest reprezentant gospodarzy Alex Insam w drugiej serii, jest chyba jedynym reprezentantem, reprezentantem gospodarzy, który takiej sztuki dokonał. No Giovanni Bresadola chyba w tej grze nie istnieje. No nic, nie jestem twórcą gry, nie będę tutaj walczył o to. Yy, może twórcy dodadzą troszkę bardziej realistyczne stawki. No i rozpoczynamy serię pierwszą. Szkoda, że rozpoczynamy, fajnie było nie skakać jako pierwszy. Natomiast wydaje mi się, że jesteśmy w na tyle dobrej formie, że będziemy w stanie pokazać się z bardzo dobrej strony i powalczyć o tą serię drugą. Chyba troszkę za wcześnie na progu, dość mocno za wcześnie na progu, więc trzeba nadrobić notami. Ach, yy, naczynia połączone, perpetuum mobile, Jacek jest debilem, e, podsumowując. Byle nie było kontuzji, bo naprawdę chyba się pochlastam, jeżeli tu wpadnie jakiś uraz. Oczywiście, miejsce pierwsze to jest nasz największy sukces. Szybko przewijamy, nie mogło być za pięknie, prawda? dziewięćdziesiąt jeden i pół metra dałoby prawdopodobnie na awans, bądź nie, o, tutaj jest duży rozstrzał. Mamy oczywiście kontuzję, więc no, jest okej. Myślałem, że będziemy w stanie troszkę dalej polecieć, ale znowu na siłę przeciągaliśmy ten skok. No i tak przeciągnęliśmy ten skok, że się skończyło znowu przetarciem japą po zeskoku. Nowy rok, stary Jaca, oczywiście w Kontynentalu wygląda to lepiej, ale tutaj mamy uraz i no jestem bardzo ciekawy, jak ten uraz wpłynie na nasze następne występy, no bo oczywiście zaufanie trenera spadnie, no będziemy musieli być tego świadomi, ale pytanie, na ile ten uraz i czy polatamy sobie w Tauplitz w dwóch konkursach, czy, czy nie. No i moi kochani widzowie, rokowania są średnie, ponieważ zaufanie trenera ledwo co spadło, oczywiście zaraz wystąpimy w Tauplitz, ale kontuzja trzydzieści cztery procent, czyli przetarcie ryjem po zeskoku średnio zabiera nam dwa konkursy z życia i teraz po raz kolejny takie coś się wydarzy, więc przewińmy sobie oczywiście Predazzo, człowiek kontuzja to my. Również teraz chciałbym życzyć zdrowia dla Artiego Aigro, który się rozdupcył w treningu w Garmisch-Partenkirchen. Trzymaj się chłopie, wiem jak to jest, nie jedną kontuzję przeżyłem. Na szczęście drugi konkurs w Tauplitz będzie konkursem, w którym weźmiemy udział, ale tracimy niestety dwie kolejne szanse na zaprezentowanie się w Pucharze Świata. Skoczenie dobrze. No i niestety, no niestety, no co mogę powiedzieć, jesteśmy dzbanami. Tadek musi do jakiegoś chyba psychologa pójść. Mimo gleby zajęliśmy czterdzieste czwarte miejsce, co oznacza, że No potrafimy skakać na tych nartach i musimy z siebie wydobyć to, co najlepsze. Więc mam nadzieję, że na tych lotach damy sobie szansę. Akurat cztery konkursy wyjdą w tym odcinku, tylko że powinniśmy skończyć w tym miejscu, a skończymy troszkę dalej. Zbliżamy się do końca sezonu. Jakbyśmy utrzymali takie tutaj zaufanie, byłoby pięknie, bo byśmy na rower pojechali. A czy pojedziemy? No to to już się okaże. Jeszcze mamy w tym sezonie coś do udowodnienia i miejmy nadzieję, że będziemy w stanie to zrobić i może zrobimy to od razu, chociaż na lotach będzie na pewno dużo ciężej, no ale zróbmy to, zróbmy to, pokażmy, że nie jesteśmy aż takim dzbanem, że potrafimy wylądować te skoki. No i pokażmy się na drugiej skoczni do lotów w naszej karierze, prawda? Był Oberstdorf, teraz jest Tauplitz. Czas zobaczyć, jak to wszystko pięknie wygląda. Jesteśmy w Bad Mittendorf, no i miejmy nadzieję, że będziemy w stanie tutaj powalczyć w sposób godny. Po raz kolejny otwieramy wiatr w plecy, więc prawdopodobnie rekordu życiowego nie będzie. Może się zmienią warunki, może będziemy mieli więcej szans na oddanie naszej próby. Zaraz zobaczymy. E, Mamut, więc zgoła inna tutaj rozkminka, trzeba inaczej wyjść z progu, ale wyszliśmy z progu dobrze, ładnie lecimy. No i ile to będzie w stanie nam dać? Niewiele, ponieważ warunki słabe. Nie wiem, czy jakoś lepiej mogłem się tutaj zaprezentować. Zapewniłem sobie jedynie to, że lądowanie było w sposób dobry wykonane, no ale sto siedemdziesiąt jeden metrów, no to nie jest dobry występ. Nie wiem, czy pozostałości po kontuzji, czy jakieś inne rzeczy tutaj wzięły górę. Natomiast plus siedemnaście punktów otrzymaliśmy i to jest nota sto pięćdziesiąt pięć i dwie dziesiąte, więc wydaje mi się, że być może nie będziemy zdyskwalifikowani, jeżeli chodzi o nasze szanse na serię pierwszą. No czas zobaczyć, czas pokaże, prawda? dwieście pięć i pół punktu to jest nota zwycięzcy Daniela Tschofeniga. Domen Prevc w ogóle dziewiąty, czyli pewnie skakał tyłem i bez jednej narty. No ale czas zobaczyć, czy wejdziemy. Wydaje mi się, patrząc na punkty zdobywane przez zawodników, że tak i to wejdziemy na dwudziestym dziewiątym miejscu, co oznacza, że skoczyliśmy na naprawdę słabych warunkach i skoczyliśmy naprawdę przyzwoicie. Daje to pozytywny odbiór tego skoku i nadzieję na to, że będą punkty w drugiej serii, no ale... Znaczy będą punkty, że wejdziemy do drugiej serii i będą jakiekolwiek punkty, ale czy to się uda? Czy w końcu Jacek da nam jakieś powody do radości, jeżeli chodzi o jego występy w Pucharze Świata? No miejmy nadzieję, po raz kolejny wiatr w plecy, więc wydaje się, że powtórzenie skoku kwalifikacyjnego mogłoby być wystarczające, ale oczywiście chcielibyśmy dać coś ekstra od siebie. Czy to się uda? Spóźniliśmy na progu, ale niewiele, więc lecimy w powietrzu bez żadnego zawahania, bardzo spokojnie, bardzo ładnie stabilizujemy w powietrzu naszą pozycję. No i to jest lepszy skok niż w kwalifikacjach, mimo tego, że spóźniliśmy na progu, więc pytanie teraz, jaka będzie rekompensata punktowa za tą próbę, bo to jest jedenaście i pół metra dalej niż w kwalifikacjach. Wydaje mi się, że również stylowo wyglądało to lepiej. E, tylko bardzo mała rekompensata, więc łączna nota jest gorsza niż w kwalifikacjach. Szkoda tego spóźnienia na progu, nie wiedziałem, że, e, że na tyle słabsze są warunki, bo z tego, z tej grafiki ciężko coś wyczytać. No ale no nie pozostajemy, że tak powiem, bez szans, prawda? Sprawdzimy to. Pius Paszke zwycięża, proszę bardzo. E, końcówka sezonu, a Pius zamiast na początku skacze na końcu. No i zobaczymy, czy w końcu zrobiliśmy to, o czym marzymy. Mm, na razie wygląda to chyba dobrze.
dwudziesty szósty, siódmy, dwudziesty ósmy tuż za Kamilem Stochem. Pierwsze punkty w karierze stają się faktem. Filip Raimund za nami, Valentin Fube, Władimir Zografski tym razem tak jak my w pierwszym konkursie w Oberstdorfie, bez punktów, a my będziemy w stanie pokazać się w serii drugiej po raz pierwszy w historii. Będzie chociaż jeden punkt, chociaż przewaga nad Fubertem jakaś tam jest. Jemu z kolei sto siedemdziesiąt trzy i pół metra wystarczyło, więc skok był no nie najlepszy. No zobaczymy skok Valentina, zobaczymy. Niby jest wiatr pod narty, więc czas sprawdzić, jak sympatycznemu młodemu Francuzowi się powiedzie. Okej, troszkę nim buja. Chyba, on chyba tańczyć chce, może nauczy mnie, jak tańczy się. Ale skok odległościowo jest lepszy od mojego najlepszego skoku na Kulm, więc brawa dla niego. No i co? Wyciągnijmy wnioski, dwieście i pół metra jest wymagane, więc musielibyśmy na naszą życiówkę polecieć, żeby tutaj myśleć o objęciu prowadzenia. Odepchnięcie od belki już takie średnie, no ale podekscytowany jest Jaca, że po raz trzeci musi wjechać na górę tej skoczni, więc skorzystajmy z tego, skoczmy po prostu ładnie, dobre wyjście z progu, no i lecimy spokojnie. To jest na pewno fakt, że lecimy w dość spokojnym stylu. Nie będzie dwusetki, niestety nie będzie dwusetki, natomiast jest to zdecydowanie nasz najlepszy skok na Kulm. No i poprawiamy się tak średnio dziesięć metrów tutaj, nie? Nawet o jedenaście, więc brawa dla Jacy, bo zrobił dużą robotę. Szkoda, że nie ma czwartego skoku, może byśmy to dwieście sforsowali. No ale w końcu są punkty. No może jeden punkt, zobaczymy, ale ładny skok z dalszej perspektywy można zobaczyć, jak sobie podróżował w powietrzu na skoczni mamuciej. No i po tej kontuzji myślę, że po pierwsze może być ślad, ale niewielki, po drugie e, nie ma śladu chyba w psychice, nie ma strachu, no i też nie będziemy aż tak się złościć, ponieważ jest Puchar Świata, będą jakieś punkty, co najmniej dwa. Pięknie, będziemy klasyfikowani. No i zrobiliśmy to. Wielki moment, Pius Paszke dwieście trzydzieści metrów, dwieście trzydzieści osiem Stefana Krafta, dwieście czterdzieści i pół Daniela Czofeniga, bardzo ciekawa druga seria. No ale nas bardziej interesuje to, jak nasz Kanadyjczyk zakończył. Zakończył na miejscu dwudziestym szóstym, pokonał chociażby kolegów z Kontynentala, czyli Fuberta, e, przepraszam, Wilumstada, Fubert nie skacze w Kontynentalu, Wilumstada, Kiliana Pei, Kamila Stocha. pięć punktów do generalki, to jest naprawdę super wynik, jestem dumny z naszego zawodnika, ponieważ e, było dużo niepowodzeń, nawet w tym odcinku nie wszystko poszło tak jak powinno, ale koniec końców ulecieliśmy te pięć punkcików, jesteśmy klasyfikowani na miejscu czterdziestym w klasyfikacji generalnej, więc to się liczy, szacunek ludzi ulicy na pewno będzie występował. Nasz trener reaguje błyskawicznie na nasz występ, kolejne dziesięć procent zaufania, kolejne doświadczenie, kolejne pieniążki. To jest nagroda za to, że byliśmy wytrwali, że się nie poddaliśmy, że słuchaliśmy sugestii, jeżeli chodzi o sterowanie. No i wskakujemy na pozycję punktowaną w Pucharze Świata. Największy sukces moim zdaniem to jest w naszej karierze. No i kolejne zawody będą na Kontynentalu w Lahti i potem Lahti Puchar Świata. Tak myślę, że kolejny odcinek przeskaczemy. Tak bym zakładał, że te cztery konkursy będą bez żadnej kontuzji. No i potem prawdopodobnie Mam nadzieję przynajmniej taką, że utrzymamy prawo startu w rower, dzięki czemu no akurat wszystko ładnie wychodzi. Jeżeli nie będzie kontuzji, to trzy odcinki do końca tego sezonu nam zostały, ale czy tak będzie? No znamy Jacka, on się lubi przewrócić. Pytanie, czy na trzeźwo, czy nie, to już zobaczymy, ale to nie jest chyba traktowane jako doping, albo nie miał kontroli, więc trzeba korzystać póki można. A ja wam dziękuję za oglądanie, korzystajcie z tego jeszcze wolnego na początku roku. Trzymajcie się, jak ktoś ma wolne, to niech korzysta, jak ktoś ma robotę, to niech korzysta z przerwy na kupę i będzie wszystko w porządku. Trzymajcie się, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych rzeczach. Cześć!